Dzień dobry, cześć wszystkim, siemacie Dziki Fitnessu. Witam Was w kolejnym odcinku mojego vloga trenerskiego. Jadę właśnie na trening. Dzisiaj będziemy trenować z Olą, jak w jednym z pierwszych moich vlogów. Natomiast dzisiaj ja nie będę robił treningu razem z moją podopieczną, tylko to ona będzie wykonywać trening pod moim okiem i w odpowiedzi na Wasze zapytania, na chęć, którą wyraziliście, żeby przygotować właśnie dla Was taki materiał z treningu stricte pośladów, jak robimy poślady, jak budujemy brazylijskie poślady, to dzisiaj właśnie zobaczycie taki właśnie oto odcinek dotyczący głównie treningu na pośladki. Skupimy się mocno na dolnej części pośladkowego wielkiego, czyli tej części poślada, która ładnie tak odcina ten pośladek od dołu, od tyłu waszej nogi, od tyłu uda, przez co one są troszeczkę bardziej podniesione, lepiej wyglądają te pośladki. Oczywiście zaangażujemy też górną część pośladkowego wielkiego i nieco pośladkowy średni również będzie tutaj w tym treningu zaangażowany. Skupimy się głównie na podstawach, nie będziemy przesadzać jakoś długo z rozgrzewką. W tym materiale chyba nawet nie będę Wam jakoś tam specjalnie nagrywał rozgrzewki. Skupimy się stricte na ćwiczeniach angażujących te poślady do pracy. Samo ich przygotowanie, tutaj też nie będziemy się rozwodzić z aktywacją. Zresztą widzieliście w tym pierwszym vlogu, kiedy robiliśmy taki trening łączony trochę dołu z górą, że też tych aktywacji jakoś przesadnie dużo nie robiliśmy, bo moim zdaniem nie ma to jakiegoś większego sensu, żeby z tym przesadzać. Podstawa to skupić się na ruchach, na ciężarze, na technice. I dzisiaj tak przygotuję właśnie moją podopieczną Olę do treningu, że przed każdym ćwiczeniem wykona jedną, dwie takie wstępne serie rozgrzewkowe, gdzie się mocno skupi na ruchach, nie będzie dużego ciężaru. Przygotuję po prostu przez ten ruch na mniejszym ciężarze partię do wykonania tych serii właściwych. Taka na dzisiaj jest taktyka. Będziemy działać. Już za chwilę widzimy się na siłowni. Trzymajcie się, do zobaczenia. To znowu my, Dziki Fitnessu, Treneiro, Ola, tak, Aleksandra, jak to woli, a ty jak wolisz?
Aleksandra. No tak wiesz, zależy.
Zależy jak leży.
No, może być tak i tak.
Dobra, witamy Was serdecznie. W odpowiedzi na Wasze pytania i prośby przygotowaliśmy tym razem trening Stricte na poślad, na brazylijskie pośladki, tak, bez żadnego pitu-pitu, stricte trening na pośladach, bez zbędnych jakichś aktywacji, udziwnień i tu godziny męczenia się nad jakimiś gumami, tylko konkretny ciężar, konkretne, sprawdzone ćwiczenia, technika, dźwiganie i wtedy zbudujemy solidny poślad.
Nasz ulubiony.
Więc oglądajcie i bawcie się z nami dobrze, bo my się na treningu, nawet jak jest ciężko, jak robimy, zawsze się dobrze bawimy.
Dobrze bawimy. Oglądajcie.
Oglądajcie. No to jedziemy, dziki. Pierwsze ćwiczenie, które mamy, to jest rumuński martwy ciąg. Nie jest to stricte ciąg na prostych nogach, ale nie jest to też klasyk, bo w klasyku będziecie odkładać sztangę na podłogę, a tutaj zobaczcie właśnie, Ola przypięta, trzyma mięśnie brzucha, trzyma łopatki, rozciąga mięsień pośladkowy i dwugłowy uda. Oczywiście nie wyłączymy tutaj w żadnym martwym ciągu maksymalnie dwugłowego uda i samego pośladka. I to jest ćwiczenie, które właśnie będzie się tutaj skupiać stricte na dolnej części waszego poślada, czyli odcinać właśnie wam ten pośladek. Tutaj sobie zobaczcie, dziki, tak? Będzie wam tą dolną część, słabo będzie teraz chyba widać. Dobra, zaraz coś innego wykombinuję, żeby wam to pokazać. Poczekajcie. O, czyli tutaj stricte ten rejon. Nie? O. I teraz tak, tak jak widzicie, na razie sama sztanga i to jest rozgrzeweczka, tak? Czyli robimy dwie serie rozgrzewkowe, skupiamy się stricte technicznie na ruchu, a później będziemy dorzucać ciężaru, żeby tutaj ten poślad miał odpowiedni bodziec. Ej, no dobra, instalujemy ciężary i bierzemy się za serie właściwe. W sumie kto instaluje, to instaluje. Tak, no chcesz ćwiczyć, to sobie zakładaj. To też jest rozgrzewka.
Nie. Dislike. Next.
Why?
Dislike, po prostu, nie widać.
Czego nie widać? Leo, why?
Zbieramy to.
<laughs> A ty co? Woda? Woda, woda, okej. Bez lokowania produktu? Nie, znowu mi tu lokuje produkt.
No Jezu.
Jaką masz w ogóle? Dobra, cisowianka. Nie polecam.
Bardzo dobra.
Nie, żartuję. Ona poleca, ja nie. Nie, żartuję oczywiście. I co, mamy pierwszą serię roboczą.
Tak.
Jak tam w ogóle, dziku?
Jeszcze żyję.
Czuć, żyjesz? No jeszcze, no dopiero zaczynamy, to zdziwiłbym się, jakbyś nie żyła.
Jeszcze. No dobra, no ale...
Ale no dobra, dobra, dobra.
Nie lubię tego ćwiczenia, ale jest efektywne, więc trzeba robić. Jak się nie lubi, to znaczy, że działa.
Tak. Co czujesz w ogóle teraz, jak robisz? Du- Dwójeczkę, no tak jak mówiłem, dwójkę będziecie tutaj czuć.
Dupcie i dwójeczkę ładnie. No.
Nie ma stricte takiego ćwiczenia, zwłaszcza jeżeli chodzi o ciągi. Nawet jeżeli będziecie robić wersję sumo, to i tak te dwójeczki będą. Gdzieś tam będzie też czwórka troszeczkę pracować przy tych wszystkich dolnych partiach.
Ale to dobrze.
Tak, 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 jak najbardziej. Oczywiście stricte skupiamy się, tak jak mówiliśmy, na, na dupci, na pośladach. Brazylijski poślad robimy.
Będą palić. Tak, brazylijski.
Na pewno będą palić, ale nie głównym jakby tutaj czynnikiem będzie to, że was ma palić, bo można wziąć mało bardzo ciężaru, czy jakąś gumą i się wyginać tutaj godzinę i wszystko będzie palić, ale efekt hipertroficzny, czyli budowania tych brazylijskich pośladów, będzie prawie że nijaki. Także skupimy.
Więc trzeba ciężko dźwigać, żeby pośladki rosły. Złoty środek.
Dokładnie. No i trzeba jeść.
I trzeba jeść.
Odpowiednio.
Białeczko.
Też. Zobaczcie, co tutaj mam. Zaraz się dowiecie, do czego to wam się może przydać. Nawet, nawet do damskiego treningu. Paca!
Reakcja.
Dobra, słuchajcie, tutaj mamy takie opaski, które możecie sobie założyć tutaj przy nadgarstku i przepleść w odpowiedni sposób na sztandze. Panowie z reguły często wiedzą, o co w tym chodzi, chociaż też niekoniecznie. A dziewczyny chyba zauważyłem jeszcze na siłowniach rzadziej z tego korzystacie, a warto, bo my właśnie doszliśmy z Olą do takiego momentu, kiedy co?
Chwyt siada.
Chwyt siada, czyli poślad jeszcze podniósłby więcej, ale ona już nie podniesie więcej przez po prostu chwyt. Oczywiście też są odpowiednie ćwiczenia, które będą wzmacniać Wam siłę chwytu.
Tak.
Jeżeli będziecie zainteresowani, zainteresowane, dajcie znać w komentarzu. Ale przez taką właśnie oto pierdółkę y, można sobie po prostu więcej podnieść i, i te poślady lepiej przetrenować. Jeżeli Wasz chwyt odmawia posłuszeństwa, Ola dzisiaj będzie używać pierwszy raz. Zaraz będziemy sobie je próbować montować.
Tak. Zobaczymy, jak wyjdzie.
Zrobimy sobie jakiś tam instruktaż i zobaczymy, jak ogarnie, a wy śledźcie nas dalej.
Ogarnę, weź tutaj nie umniejszaj.
No wiadomo, przecież ty wszystko... No właśnie, przecież ty wszystko zawsze ogarniasz.
No właśnie.
Prawie. No, żartuję.
Uwaga, transformacja.
O, dobra, transformacja Megazorda. Dziku się rozbiera, czyli chyba się już zrobiło gorąco. O, poleciało! Łapcie! Kto złapie, ten wygrywa nagrodę.
Nie ma nas. Idziemy ćwiczyć.
Jaką nagrodę im damy za oglądanie?
Nie wiem, tabletki uspokajające. Po tym treningu.
Po tym <laughs> tabletki już ją nosi, nie? A będzie tylko gorzej.
Możecie nie przeżyć.
Nie, jak im się będzie podobać, będą komentować, będą lajkować i udostępniać.
Udostępniać?
I pamiętajcie o dzwoneczku, bo inaczej nie będziecie z subskrypcją na bieżąco, to, to co?
Tak, subskrypcja. Tak.
To im nagramy kolejny odcinek.
Tak. Z nami.
Nie wiem jeszcze o czym. Może nie, może nie o treningu.
Myślimy. Dobrze.
W sumie nie wiem, o czym można.
No właśnie.
Przecież świat się tylko kręci wokół treningu. Dobra, nie gadamy, jedziemy.
Jazda.
Dobra, słuchajcie, jeżeli oglądaliście yy, pierwszego vloga, pierwszy odcinek, no to wiecie, że już to ćwiczenie robiliśmy, tak?
Trochę.
Hip thrusty, yy, czyli też ćwiczenie na pośladkowy wielki.
Tak.
Tutaj będzie tak, no można powiedzieć, że król, król dżungli, yy, pośladkowy wielki również, tak jak mówiłem, ale tutaj troszeczkę mocniej góra yy, waszej dupci popracuje, czyli znowu teraz ten odcinek, który będzie wam odcinał te pośladki, mocniej zaznaczał od waszych pleców, czyli jak to mówią, że nie będzie po prostu płaskiego naleśnika, tylko po prostu faktycznie będzie widać tam, że macie pupcie, nie?
Król. Tak. I o to nam chodzi.
O to nam chodzi, tak.
That's the whole point.
Tak jest. No, także nie będziemy się skupiać tutaj na omawianiu tego wszystkiego. Jeżeli będziecie chcieli, tak jak mówiliśmy, stricte techniczny materiał, to dawajcie znać w komentarzach. A my co? Lecimy, ciśnij dziku. Znów seria y, rozgrzewkowa na mniejszym ciężarze i później cztery właściwe serie robocze. Jedziemy.
Dziku poszedł do wodopoju, a ja Wam dam szybko takiego tipa. Przed chwilą widzieliście, że robiliśmy pewną korektę z Olą. Pokazywałem jej po tej rozgrzewkowej sesji, jak zwiększyć jeszcze zaangażowanie i czucie tego pośladkowego. Czyli nie ustawiajcie bardzo szeroko tych nóg do hipów, tylko dajcie je właśnie troszeczkę wężej, a w momencie wypychania bioder do góry otwórzcie mocniej kolana na zewnątrz i gwarantuję Wam, że na pewno mocniej poczujecie pracę swoich pośladków. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się to sprawdziło, czy nie. Halo, halo, machamy. Widzowie patrzą.
Nie. Przerwa.
Przerwa, jaka przerwa? Nie ma miękkiej gry.
Nie, już zrobiłam przecież. Teraz przerwa.
Jak?
Siadło.
Siadło.
No.
<laughs> Poślady.
Zabijesz mnie dzisiaj tym treningiem.
Nie ma innej opcji.
Ale ja się przyznaję, kochani, ja sama chciałam. Ja się sama na to pisałam. Mój błąd, mój ból, moja wina.
Twoje poślady. <laughs>
Moje poślady. Coś zabrać?
Dobre nastawienie.
To chodź.
Idziemy. Dobra, dziki, idziemy teraz dalej. Idziemy na taki sprzęcior, który się nazywa suwnica Smitha. I będziemy robić, będziemy co robić, dziku?
Yy, siady, ale nazwy nie znam.
Siady, ale nazwy nie znam. Kneeling squat, czyli przysiad na...
Ale to chciałam powiedzieć.
Tak, ona to chciała powiedzieć. Przysiad na kolanach. Świetne ćwiczenie.
A to jest to!
Wbrew pozorom.
O, to moje ulubione, posłuchał. Tak, plus jeden.
Tak, lubi to. Lubi to, wy jak spróbujecie, to też polubicie. Tylko musicie je bardzo dobrze technicznie zrobić, bo źle wykonane najczęściej obciąża właśnie wasz dolny odcinek kręgosłupa, czyli odcinek lędźwiowy. I na to trzeba uważać, żeby nie angażować lędźwi, tylko poślad, zwłaszcza w fazie, kiedy będziecie wychodzić do góry i opuszczać się na dół. W ogóle to takie dosyć stare ćwiczenie, wywodzące się stricte ze sportów siłowych. Zapomniane. Historia, tak, historia nie interesuje, ale wraca do łask, z czego się bardzo cieszę, bo to jest naprawdę, naprawdę świetne ćwiczenie. Zaraz zobaczycie.
No, tak bym potrzebowała. Ma ktoś matę?
Co potrzebujesz?
Ale nie rapera. Matę.
Matę? Nie, mata, y, chyba mata, chyba z tego co wiem, mata chyba siedzi, czy już wyszedł?
Matę. Nie Bombaj Safir. Nie ten. No nie wiem.
Nie wiem, chyba że yerba matę.
Mata. Nie.
Mata, taka mata do ćwiczeń. Macie? Rzućcie. Zara, my ciągle coś reklamujemy, teraz Zarę. Nie no, to normalnie nam przez reklam to polecam takie te tematy za umie- zalokowania produktów co chwilę. Ty ci Sowiankę, ja Zarę. Macie reklamę zrobiliśmy. Ja nie wiem. Albo antyreklamę. W drugą stronę nie wiem, że faktycznie nam się będzie musiał zadzwonić papuga. Albo my do papugi. Nie, nie, nie.
No to jedziemy. Dziku stwierdził, że właśnie jak nawet jak na rozgrzewkę to było za mało, po pięć kilo z każdej strony. No tak, no musi być ciężar, żeby był bodziec, także jedziemy dalej z pośladami.
To możemy zrobić jeszcze raz piętnaście i potem dorzucimy.
Dorzucamy.
Tak, oh my goodness.
Jak mawia klasyk, ciężar musi być ciężki.
No dziwnie, jakby był lekki, nie?
Chyba że ktoś chce mieć naleśniki zamiast pośladków, to nie dorzucajcie ciężaru.
Nie, nie chcę. Aha, i sprostuję z poprzedniego filmu. Mówiłam, że forma do lata, ale uwaga, forma do lata na lata. Każde ciało jest ciałem plażowym. To było źle, <laughs> sprostujmy to, ale dbajmy o siebie i dla lepszego samopoczucia, żeby się lepiej czuć w stroju kąpielowym, ćwiczymy. I dla zdrowia. Dla zdrowia. Przede wszystkim.
Profesor Miodek wie, co mówi. Polecam.
Pali.
Co cię pali? <laughs> Trzeba będzie to wypipać. Okej, Dziku gdzieś tam jest w tle. Chyba go nie widać. O, jest. Rozmontowuję y, ciężary. Sprzątamy po sobie, tak? Stanowisko treningowe sprzątamy po sobie. Nie bądźcie Januszem i Grażyną. Nie zostawiajcie syfu na siłowni. Tak by the way.
Plus jeden.
Yy, co?
Plus jeden, ci powiedziałam.
Plus jeden. Co plus jeden? Plus jeden do fajności za te słowa. Dobra, i teraz idziemy sobie dalej. Dziku już będzie szykować sprzęt. Kolejne ćwiczenie w naszym rozkładzie jazdy na brazylijskie pośladki to jest przysiad wykroczny.
To?
To się przyda do ostatniego ćwiczenia, czyli do, tak, do, do kickbacku.
A, czy teraz robię... Ach, pomyliłam.
Tak? Nie wiem, czy to dobrze powiedziałem po angielskiemu, nie? Będą łacha. Pół YouTube'a zaraz pojedzie z nas łacha.
W Polsce jesteśmy, po polsku, a nie...
Tak, this is, this is Polska. Tak, po polskiemu będziemy mówić, poprawną polszczyzną.
No.
Yy, także teraz polecimy yy, przysiad yy, wykroczny i tutaj właśnie będzie kilka istotnych szczegółów, które sprawią, czy się bardziej zaangażuje troszeczkę w tym ćwiczeniu właśnie pośladek do pracy i też ta jego dolna część, która Wam będzie fajnie zarysowywać poślady, czy będziecie pracować nadmiernie mięśniami czworogłowymi uda. Oczywiście to jest też ćwiczenie yy, globalne, ćwiczenie złożone, więc pamiętajcie, że tu Nie, nie da się znów maksymalnie tylko wyizolować do pracy pośladków. Będzie pracować izometrycznie góra, która powinna być przypięta, trzymanie łopatek, będzie pracował napięty brzuch, będą pracować oczywiście czwórki, czyli te czworogłowe uda, będzie troszeczkę pracowała dwójka, także to będą też mięśnie, które wezmą tutaj oczywiście udział w pracy, w tym ćwiczeniu, ale stricte skupimy się na tym, żeby zmaksymalizować w tym ćwiczeniu pracę Twoich pośladków, przynajmniej jej. No dobra, jedziemy dzisiaj. Przysiad wykroczny, czyli zobaczcie, dajecie sobie jedną nogę do przodu, tak? Druga noga idzie do tyłu, pozycję w miarę szeroką, czyli dajcie sobie stopę trochę szerzej, tak? Będzie Wam wtedy zdecydowanie łatwiej to zrobić, będzie większa stabilizacja. I teraz to, na co musicie zwrócić uwagę, to żeby nie pchać mocno kolana nogi wykrocznej do przodu, bo będziecie czuć, zrób sobie mocno z kolanem do przodu. I co czujesz, dziku? Czwóreczkę mocniej, nie? No właśnie. A chcemy, znaczy ona i tak będzie pracować, ale chcemy, żeby mniej pracowała, żebyście mocniej poczuli poślad, zwłaszcza dolną część pośladkowego wielkiego. Czyli skupcie się na tym, żeby wasza miednica pionowo opuszczała się w kierunku podłogi. Czyli kolano nie idzie do przodu, mocno i góra wyjście, tak? To jest podstawa i znowu wdech, napięty brzuch, nie wyginacie się w odcinku lędźwiowym do tyłu. O. Barki w jednej linii, delikatnie ściągnięta łopatka, nie rotujecie się w miednicy, czyli nie kręcicie na bokiem, na, e, na bokiem, na boki nie kręcicie, tak, tułowiem, w jednej linii wszystko trzymamy ładnie. O właśnie. Ok, ćwiczenie unilateralne, czyli musicie pamiętać, że trzeba zamienić później nogi i na drugą stronę zrobić to samo.
Zapakowana to mnie nie pozna, nie?
Ja tak nie potrafię.
Czekaj, masz... Nie.
Co? Człowiek guba.
Patrz,
A myślę, tak, tak, że ty nic, ale jak nie mówisz, to... Uwaga!
no nie umiem.
Ale było prawie dobrze.
Ale... Tak umiem, nie?
Aha, to nie, to robię to ostatnio na treningu.
Od razu odpowiadam na pytanie, które ostatnio często od Was dostaję, czyli czy właśnie te wszystkie ćwiczenia siłowe, jeżeli myślimy o hipertrofii i kształtowaniu sylwetki, to warto robić na niestabilnym podłożu, czyli jakichś piłkach bosu i innych takich rzeczach, które de facto wytrącają z Was równowagi. I moja odpowiedź brzmi jednoznacznie nie, nie warto. Jeżeli chcesz budować masę mięśniową, skupić się przede wszystkim na tym, żeby ten Twój poślad prawidłowo pracował na treningu, to stabilne podłoże, technika, ciężar i prawidłowy oddech. I to jest podstawa.
Oddech to jest najtrudniejsza część, uwierzcie.
Jeżeli tak, jeżeli masz problem w ogóle z wykonaniem prawidłowo technicznie ćwiczenia, to dodawanie niestabilnego podłoża tylko pogorszy sprawę, podniesiesz mniej i mniej efektywnie, czyli Twoje pośladki czy jakiekolwiek inne mięśnie będą mniej zbodźcowane. Nie róbcie tego, to jest, to jest do, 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 wiecie do czego, nie? X D, jak mawia Dziku.
X D.
Głowa wzrok podłoga.
Jeżeli na to można być gotowym, to powiedzmy.
Are you ready to party? Let's go!
Dobra, skupienie.
Focus! Fokus, fokus, pełen pokus. W blokach błyszczy, zaślepia to, co widzi i niszczy. Rap to nie opcja dla korzyści. Mezo, mezo. Mm, pip, pip, ten wyścig. O, widzę komuś już nóżki latają jak u sarenki. Chyba przychodzi moment zmęczenia. Ale dobrze, bo powoli trening dobiega do końca. Pamiętajcie, że nie chodzi o to, żeby się tylko zajechać na treningu, tylko przede wszystkim to zrobić mądrze. Witamy ponownie z krainy pośladów.
Cześć wszystkim.
Dobra, ostatnie ćwiczenie w dzisiejszym treningu. Ola już mocno zmęczona, dlatego jak widzicie nie ma co przeładować za mocno treningu, zwłaszcza jeżeli skupiamy się na jednej partii mięśniowej.
No.
Ostatnie ćwiczenie to kickback, czyli będzie odwodzenie nogi w tył lekko po skosie, czyli chcemy tu się skupić, akurat w tym ćwiczeniu bardziej na pracy poślad-, pośladkowego średniego. Znowu mnie kopnęła. Ała, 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 ała. Sorry, sorry, tak. Ona cały czas chce zamach na moje życie przeprowadzić. Ale wracając do tematu, do, do brzegu. Skupiamy się na pośladkowym teraz średnim, czyli głównie pracowaliśmy sobie nad dołem poślada, czyli ten, tą dolną częścią pośladkowego wielkiego, a teraz chcemy tutaj troszeczkę bardziej nad tą częścią sobie popracować, czyli pośladkowy średni. I będziemy to odwodzenie nie robić centralnie kopnięcia po prostu do tyłu, tylko lekko po skosie, tak? Po to, Żeby właśnie wyłączyć ten pośladkowy wielki z dominacji w tej pracy, bo jeżeli tego nie, nie zrobicie w ten sposób, to będzie głównie nadal pośladkowy wielki pracował. No właśnie, bla bla bla, masło maślane. Dobra, zobaczcie sobie, jak to wygląda, a jak będziecie chcieli trochę więcej materiałów technicznych, no to tak jak mówiłem, dajcie znać w komentarzu. I zobaczcie, mamy trochę problemów technicznych. Lewa strona i akurat w tym ćwiczeniu Dziku stwierdził, że co? Że jest, jest słabiej, jest trudniej, jest trudniej się ustabilizować, tak? I tu wcale nie szalejemy ze sztosem, bo nie o to chodzi, żeby szarpnąć całym ciałem i się pochwalić, ile to tam nie wrzuciliście, tylko zrobić to dobrze technicznie, tak? Żeby włączyć do, par- do pracy głównie tą partię, którą chcecie przetrenować. O właśnie, stabilnie, nie? O właśnie. Teraz wyprowadzasz, wyprowadzasz jeszcze przed stopę sobie, swoją lewą przed prawą, tak. Żeby wyłączyć ten pośladkowy wielki jak najbardziej z pracy.
Padłam, nie wstanę.
Czuję?
No.
Co czuję? Czuję, że umiera.
No nie mogę mówić po imieniu, tak?
No wiem, no nie mów po imieniu, to może pupcia.
No nie mogę. Okej.
Czuję pupcie, to będzie brzoskwinkę, czuję brzoskwinkę.
Brzoskwinkę.
To jest takie poprawne politycznie.
Emotkami. Tak.
Jak co trening, oczywiście Dziku musi wymyślić jakiś challenge dodatkowy, czyli tak zwany trening z dy.
To jak nie ja. Tak.
I tym razem padł pomysł, że da radę zrobić pistoleta na prawej i na lewej nodze. Zobaczcie sobie sami, czy się udało.
Hmm? Kto obstawia? Dałam radę czy nie?
Zaraz zobaczycie.
Let's see.
Hop, próbuj. Trzymaj, trzymaj, brzuch napięty i góra. Hop. Pięknie. A drugą zrobisz?
No zobaczymy.
I góra. Hop, stabilnie. Brzuch dopięty. Woohoo!
Ale to miałam jeszcze spiętą.
Piątka. Action.
E, szybkie podsumowanie. Mamy godzinę jedenastą piętnaście. Przyszliśmy o dziewiątej.
W niedzielę.
W niedzielę. I teraz podsumowanie. Uwaga, złota myśl. Wychodzisz o tej jedenastej i sobie mówisz: o mój Boże, zrobiłam trening. I masz cały dzień wolny i to poczucie, że już coś zrobiłaś od rana. Endorfiny, wszystko po prostu. Żyć, nie umierać. Naprawdę polecam. Ja mówię, która ćwiczy <laughs> przeważnie wieczorem. <laughs> Ale to można zmienić, naprawdę. Trening z rana jak śmietana. On potwierdzi, on wstaje o piątej, szóstej.
Tak, ja podobno chodzą takie wieści, że ten gościu wstaje o piątej i idzie od razu z łóżka prosto do beczki z lodem. Niektórzy już to widzieli.
Ekstra odcinki są o tym.
Pewnie na vlogu też to zobaczycie, śledźcie nas na bieżąco. Skończyła. I żyje.
Skończyłam. No, z cudem.
Ledwo.
Uff. Git.
I co?
Nieźle. Naprawdę mega plan. Było czuć, czyli o to nam chodziło. Jutro będzie palić, ale będzie dobrze palić. Będzie boleć, ale będzie dobrze boleć. Ale jak będzie wyglądać?
No właśnie, jak będzie wyglądać. Oczywiście pamiętajcie, to jeden trening nie czyni mistrza, tak?
Właśnie.
Regularność, regularność, regularność.
I progresja ciężaru.
Często, dokładnie, i często mnie pytacie, Marcin, co muszę robić, żeby tak wyglądać, żeby osiągnąć jakiś cel? I bardzo istotne pytanie, które pojawia się na końcu, czyli jak długo? Ja zawsze Wam odpowiadam, yy, zawsze, yy, do końca, do końca, już na zawsze musicie tak robić. Jeżeli chcecie inaczej wyglądać, lepiej się czuć, to musicie zmienić swój styl życia, tak? Czyli nowe nawyki, nowa ty, nowy ty, powrót do starych nawyków, stary ty, stary wygląd, tak? Także tego się nie da zrobić jak formę z gipsu odlać raz i mam spokój. Nie, to się musi tak.
Forma do lata, ale na lata.
Dokładnie, dokładnie tak.
Druga część najważniejsza.
Teraz już po treningu można iść, jak to powiedziałaś przed chwilą, na serniczek do babci, uzupełnić węglowodany i białeczko po solidnym treningu.
Tak. Na serniczek do babci.
Trzymajcie się, jeżeli materiał był dla Was wartościowy, komentujcie, zostawcie łapę w górę, pamiętajcie o subskrypcji, tak? Czyli po, subskryb- po subskrypcji dodatkowo kliknąć sobie dzwoneczek, ustawić, żeby być na bieżąco, bo inaczej niekoniecznie dowiecie się o nowych materiałach. Do zobaczenia wkrótce, niech moc będzie z Wami.
<laughs> Bajo.
Piona!